Totalna porażka, tak mogę nazwać swój pierwszy etap redukcji. Jak to wyglądało? Prowadziłem dietę, nagle ją odpuszczałem, znowu prowadziłem, odpuszczałem. Dlaczego? Miałem sporo pracy i to była taka odskocznia. O. Oczywiście praca nie musi być obciążeniem czasowym, ponieważ i tak coś jesz. Natomiast w wyniku tej pracy moim odciążeniem było jedzenie, czyli kurde, no jak tyle pracujesz, to przynajmniej y, miej jakąś nagrodę w postaci jedzenia. I jak to było najczęściej? Był pasztet, a jak zjadłem pasztet, to wtedy co jadłem? Słodycze. No i tak się skończyła i zaczynała moja redukcja w kółko. Ale warto mówić o porażkach, ponieważ one mają wzmacniać się. Za każdym razem jak to robiłem, to nie popadałem w jakąś depresję, jak to się mówi, tylko mówię, tym razem mi się uda, i tym razem mi się uda, i tym razem mi się nie udało, więc i tym razem wracam i próbuję znowu redukcję zrobić tak, jak należy. Moim celem nie jest to, aby się wyrzeźbić jak na Sopot, o tu mam kota, tylko moim celem jest zejść gdzieś pięć sześć kilo, czyli nie są to duże wymagania i na tej wadze zostać. Zostać, ponieważ dzięki temu, jak będę chciał w przyszłości zrobić super formę, to ona się zrobi z biegu, ponieważ y, między tą wagą a super formą u mnie jest niewielka różnica. Ale to nie znaczy, że nie trenowałem. Tak, trenowałem trzy razy w tygodniu, ale potem przeszedłem na dwa <laughs> razy w tygodniu. Też tragedia. Ale wtedy naprawdę nie miałem czasu. Kończyłem wieczorem pracę, a wieczorem nie robię treningów, aby nie wejść w tak zwany dzień świra, czyli wszystko to samo. Praca, trening, zero życia. Więc wtedy był czas na luz, no i wiadomo, jedzenie też, tak? Ale pomimo, że trenowałem dwa razy w tygodniu, mam progres. Jaki progres? W moim wąskim uchwycie, czyli cztery palce węzie, jestem dużo słabszy. I na początku, jak zaczynałem tę wersję wyciskania, wyciskałem tak sto czterdzieści trzy cztery razy, czyli bardzo mało. Czyli gdzieś około dziesięć do piętnastu kilo mniej od chwytu normalnego. Natomiast po kilku treningach już mam dziesięć kilo więcej, czyli to się przełoży też w wynik w szerokim. I aktualnie wyciskam sto pięćdziesiąt kilo pięć razy, tym gorszym moim uchwycie. I to jeszcze w ostatniej serii, więc potencjalnie wycisnę, tak mi się wydaje, pięć sześć powtórzeń. Więc jest dobrze w tej kwestii, czyli tutaj nie straciłem siły, jak i masy mięśniowej, bo przecież dlaczego miałbym stracić, jeżeli byłem na dodatnim bilansie kalorycznym? Miałem mało ruchu, więc obciążenie faktyczne było małe. I też świetnie się regenerowałem w treningu dwa razy w tygodniu. No i teraz zaczynam naprawdę wielki challenge. Już od wczoraj jestem na diecie i trzymam ją.
Na początku jest dwa tysiące sześćset kilokalorii i będę to utrzymywać przez minimum dwa tygodnie i zobaczymy, co się stanie i powoli wprowadzać wysiłek fizyczny. Teraz byłem w górach, wracam w góry i myślę, że będę to robił regularnie. Też mam rowery, więc dojdzie nowa aktywność i myślę, że takie połączenie aktywności i diety, w której nie mam dość niskiego, e, ujemnego bilansu kalorycznego, da super efekty i z biegu te pięć sześć kilo zbiję w ciągu dwóch trzech miesięcy, ponieważ chcę zbić to powoli, aby jak najwięcej masy mięśniowej zostało, a nie ma presji, forma się zrobi. Bo to jest najczęstszy błąd. Ludzie mocno obcinają kalorie, a później mają problemy psychiczne, aby ją przetrwać. Lecą z masy mięśniowej, ciężko utrzymać im ten efekt. No i niestety kończy się to tym, że, yy, tyją. Dobra, myślę, że to wszystko. Zobaczymy, czy przetrwam to. Kibicujcie mi. W ramach oczywiście motywacji łapka w górę. Zobaczymy, na ile jesteście w stanie mnie zmotywować. To dziś wszystko. Reklama, kod K F D, kontakt do współpracy ze mną oraz najbliższy kurs Akademii K F D. Łapy nie ma.